Hej, padało w sumie całkiem sporo pytań. Czemu mniej startuję? Kiedy wrócę do regularnych startów? Właściwie to większość osób pytała prywatnie i ja tam prywatnie odpowiadałam, jak wrócę na swój poziom, będę startować częściej. Przy czym tak, to 120 to jest mój poziom, ale ja uważałam, że jeśli już raz wystartowałam 130, to nie chcę regularnie startować 120, bo po prostu mnie to już nudzi. Zdecydowałam startować rzadziej, przy czym na każdych zawodach pięłam się w górę. To znaczy na początku jechałam L-kę i P-kę, potem P-kę i N-kę, potem N-kę i N1, potem jechałam ogólnopolskie zawody małej rundy, żeby po prostu na spokojnie wdrożyć się z powrotem do C-klasy, ale nie planowałam regularnych startów. Na chwilę, tak jak tu widzicie, zaczęłam z powrotem jeździć sobie, by odbudować swoją pewność siebie, to znaczy jeździłam jak szaleniec, planowałam skróty, jeździłam po to, żeby znaleźć się znowu na podium. To sprawiało mi zawsze przyjemność i chciałam do tego wrócić, żeby nie stresować się, że ten koń mi gdzieś wyłamie. A na koniec, gdy już się pobawiłam w tej małej rundzie, postanowiłam kolejną N-kę jadę tak, jakbym jechała C-klasę. Co było ciekawe, były to zawody, które odbywały się w tygodniu, we wtorek i środę, czyli moja trenerka nie mogła do mnie wpaść, ponieważ była w pracy. No ale cóż, postanowiono, to były moje pierwsze zawody, na które postanowiłam, jadę sama, rozprężam się z moim znajomym, który nic o koniach nie wie, dowiedział się, co to jest stacjonata, dowiedział się, co to okser i musiał mnie rozprężyć. To znaczy musiał podnosić przeszkody, które mu wskazałam. Do wyboru były konkursy P, N, N1 i C. Ja co prawda troszkę przesadziłam, no ale zapisałam się na to P, żeby poczuć się totalnie pewniej, czyli cofnęłam się znowu o konkurs wcześniej, ale nie chciałam, żeby podczas oglądania parkouru gdzieś stres mnie zeżarł, że nie ma przy mnie tego trenera po raz pierwszy, a ja jadę 120, czyli w sumie o Jezu, Jezu, tam gdzie ostatnio Queen się zacięła, to ja teraz jadę jeszcze wyżej. No bałam się, że coś tam mnie wyobraźnia poniesie i chciałam się potraktować jak dziecko. No ale trzeba dbać o to swoje wewnętrzne dziecko i czasem być dla siebie pobłażliwym. Lepiej tak, niż żeby ten koń znowu miał się zestresować przez to, że ja się gdzieś zestresuję i znowu, żeby była katastrofa. Skoro już wszystko odbudowałyśmy, to teraz o to dbajmy. Także wszystkie linie wyliczone tip-top, wszystkie metry się zgadzają, każdy łuk wyjechany 150%. Nic, tylko jechać jak po sznurku. Queence jest ciężko skakać z bliska, w sensie jeśli miałaby wybierać, to wolałaby się wybić z daleka. No, ale rozwijamy tą możliwość, ponieważ w parkurze są różne sytuacje. Szczególnie w C-klasie chciałybyśmy podejść troszkę bliżej, chciałybyśmy troszkę inną jakość galopu, nad czym ostatnio bardzo dużo pracujemy. Queen jest koniem, który tak z natury ma bardzo obszerną fulę, która przekracza fulę wyznaczoną na parkurze. Jest koniem z mocnym zadem, bardzo pracuje tym zadem, jednak my byśmy chcieli, żeby ta praca chodziła w górę, podstawiała się, a nie żeby to był coraz dłuższy koń, dłuższy koń wieszający mi się na dłoni.
Szczególnie po skokach Queenka szuka tej ręki jako oparcia, co oczywiście jest fajne, że tego kontaktu szuka, ale chcielibyśmy, żeby ona nie wieszała na sobie paru kilo, tylko żeby jednak większość ciężaru usadzała na zadzie i szukała równowagi w przykucu, a niekoniecznie w nurkowaniu. Żeby było ciekawiej, ja nie robiłam żadnych skrótów, nie chciałam wygrać tym razem, a i tak wygrałam. To był dla mnie szok na tamtym konkursie, aczkolwiek pamiętam, że nie było zbyt dużo koni. Swoją drogą, na drugim miejscu Marek Wacławik, oczywiście klasa zawodnika i ja na pierwszym miejscu. Także Queenka, mimo że nie wygląda, to dalej zapieprza, więc staramy się to wyrównać. Bo ten czas, który ja nadrabiam, to jest często czas, w którym ona ucieka po przeszkodzie, a ja się staram szybko wrócić do równowagi, bo zaraz jest kolejna. Także nie jest to koniecznie nadrabianie czasu, którego bym sobie życzyła w przyszłości na klasach C i wyżej. Tak się skupiłam na tym skracaniu, na tej powolnej fuli, na tym spokoju, że aż ją rozwlekłam i ten zad był z tyłu, a nie pod spodem, czyli przesadziłam w drugą stronę i ją rozmemłałam. Czyli znowu w ten sposób też nie pojadę, ponieważ taki galop na C-klasie nie może mieć miejsca. Następnie tutaj troszkę się obudziłam i przesadziłam w drugą stronę, pozwoliłam jej rozpędzić się na tym zakręcie i znowu miałam mocnego konia, który się zaczął kłócić z moją ręką, bo jak to nie mogę się oprzeć całym swoim ciężarem na twojej dłoni, kobieto. Miałyśmy fule słabe i rozmemłane, miałyśmy fule za mocne wpierające się w rękę, więc na koniec parkuru miałyśmy ostatnią linię, gdzie troszkę nam się to wyrównało, mamy aktywny zad, ale konia, który nie wiesza się na ręce, jest dosyć wysoko postawiony. Czyli mamy wszystko, co potrzeba, żeby N-ka nam poszła sporo lepiej. A zacznijmy od tego, że nie zepsułam jedynki, także dobrze nam to wróży na cały parkur. Moja trenerka to w ogóle do mnie pisała zdziwiona: babo, ty znowu Enki wygrywasz, weź ty się zapisz na tą C-klasę, a nie wydziwiasz jakąś P. A ja uznam, dobra, już się zapisałam, szkoda tych parę dziesiąt złotych, ja sobie pojeżdżę PN, następnym razem pyknę C, tak jakby nic nie stało. Tak też zrobiłam, nawet pokusiłam się tam o lekki skrót. Jedyne, gdzie mnie wywiozło, to na tych dwóch zakrętach, gdzie ostatnio mnie wywiozło, ale Queenka dużo szybciej wracała do mnie, tak jakby jej się przypomniało, aha, ostatnio też tu tak zrobiłam i nie było przyjemnie, faktycznie może ten jeździec ma rację, przez co ta linia była dużo ładniejsza, skrócenie przyszło do nas o wiele szybciej. No ja jestem zachwycona, podobało mi się to, jak się prowadziła, mimo że była mocna, to była pod kontrolą. Dzięki temu z totalnie czystym sumieniem na następne zawody zapisałam się na C-klasę. A w tym konkursie zajęłyśmy drugie miejsce, ale tym razem nie będę zgrywać, że się nie spodziewałam, bo faktycznie wcisnęłam tam lekki skrócik, no po prostu prosił się, żeby go zrobić. Także stanęłyśmy na podium drugi raz, drugi dzień z rzędu w N-ce, co ciekawe, mając zrzutki w P.
Julia Wieczorek, Queen Maxima.
No i co? Para, która jeszcze niedawno robiła zrzutki w P, tak właściwie 2 tygodnie wcześniej zrobiłam te zrzutki, teraz stawia się w Opolu i zapisuje się na C-klasę. No jest to jak najbardziej możliwe i właśnie tak zrobiłyśmy. Starałam się ten parkour rozpocząć dosyć delikatnie, zrobić delikatne przytrzymanie, domknąć wodzę, domknąć łydkę. No to nie wystarczyło, jak widzicie, Queenka nie odpowiedziała na moje skrócenie. Na szczęście przytupnęła sobie i skoczyła, ponieważ mogła też uznać, że się w tą przeszkodę wrąbuje z takiego tempa. Więc skróciłam ją delikatnie mocniej i musiała odpowiedzieć kropka, ponieważ jest to już niebezpieczne. Oczywiście to na filmie to nie jest 130 cm, ale to jest 125 cm. Wiem, że wygląda to na mniejsze i sama jestem w szoku, ale tak, tyle tam stało. Ogólnie bardzo polecam na powroty po dłuższym czasie, bądź debiuty, bądź po prostu zaczynacie z jeździectwem. Polecam kierować się jednak do kameralnych ośrodków, mamy tam dużo mniej osób, jest dużo bardziej taka rodzinna atmosfera. No wszystko jest kameralne, tak jak zresztą sama nazwa wskazuje, kameralna stajnia, kameralne zawody. No czujcie się jak w domu, nie róbcie z tego takiego wielkiego big deal, bo i tak wasz debiut czy wasz powrót po czasie przynosi już wystarczająco dużo emocji, to lepiej sobie odpocznijcie i na parkury klasy ogólnopolskiej przyjdzie jeszcze czas. No i tutaj zachowałam się niemiło, ale dlaczego? Bo tego wymagała sytuacja. Queen ostatnio nie odpowiedziała na lekkie przytrzymanie, więc tutaj zareagowałam dużo szybciej, dużo mocniej i uwaga, linia wyszła. Także nie zawsze dobrym rozwiązaniem jest bycie turbodelikatnym. Jeśli wiecie, że macie mocnego konia, to jakieś mocniejsze wędzidło czy mocniejsze przytrzymanie. Niestety na takich parkurach klasy już 130-120 no nie możecie pozwolić na totalną samowolkę, ponieważ tak naprawdę narażacie siebie i konia na większe niebezpieczeństwo niż to mocniejsze przytrzymanie. Tak jak mówiłam, Queen jest wielkofulowa, więc tam, gdzie innym koniom jest ok, tak ona tutaj znowu musiała przytupnąć, mimo mojego skracania od 4 fuli. Ale lepiej jest mieć konia z troszkę za dużą fulą niż z troszkę za małą i martwić się, czy dolecisz. Ten parkour to taka wisienka na torcie naszej pracy. Zdecydowanie robimy progres. Startowałam mniej, to prawda, ale było warto, ponieważ odłożyłam sobie pieniądze i nie było sensu startować dużo w tych enkach. Trzeba było dopracować tego konia, zwrócić mu tą pewność siebie i znowu jesteśmy na C-klasie, znowu wygrywamy. I co? Byle do przodu. Już niedługo, mam nadzieję, zobaczymy się w średniej rundzie, a już na pewno mam nadzieję, że nie będę spadać niżej, ponieważ aktualnie cieszę się, gdzie jestem i czuję się jak ryba w wodzie na tej wysokości i byle wyżej. Tym samym pojechałyśmy szybko do pola, wygrałyśmy 2 konkursy i tym akcentem wracamy do domu. PS, jakby ktoś się zastanawiał, co to jest za frak, to tak, jestem jeźdźcem C-klasy, tak, startuję ogólnopolskie zawody i tak, zapomniałam fraka. Jestem dosyć zapominalską osobą, jeśli chodzi o zawody, no i co, no każdemu się może zdarzyć, tak? Także podziękowania dla pana, wyglądam trochę jak w marynarce po ojcu, ale to są tylko szczegóły.